Związek Kurpiów, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Antoine de Saint-Exupery. Mały Książę przetłumaczony na kurpiowski. Mały Ksiãć po kurpsiosku. Czytają Krystyna Łaszczych i Mirosław Grzyb.
Rozdział dwudziesty pierwszy. W ten czas nierzadko kiedy pokazał się lis. Dzień dobry, powiedział lis. Dzień dobry, odpowiedział grzecznie mały ksiąć i obejrzał się, ale nic nie obaczył. Tu jestem, usłyszał głos spod jabłonki. Ktoś ty? Spytał mały ksiąć. Jakiś ty urodny. Jestem lisem, usłyszał. Pociaj wuj, to się pobaziam, zagadał mały ksiąć, tak niejekąś markotno. Nie mogę bazieć się z tobą, odpowiedział lis, a mnie jest oswojony. No jo, to nie gniewaj się, powiedział mały ksiąć. Podumał siołka i spytał, co to znaczy oswojony? Tyś nie stela, odpowiedział lis, czegoś sukas? Sukom ludziów, odpowiedział mały ksiąć. Co to jest oswojony? Ludzie mają strzelby i polują, powiedział lis. To zielga bzieda, hodują też kokosy. I tyle to mnie interesuje. Sukas kokosów? Nie, odpowiedział mały ksiąć. Sukom kompanii. Co to jest oswoić? Łotam mało kto teraju zbacy. Oswoić to znaczy związać się z kamś. Związać się? No to chyba, powiedział lis. Do tera jesteś dla mnie tyle małym chłopacakiem, podobnym do stu tysiąców drugich chłopacaków. Nie jesteś ni bracny i ja tobie nie jestem bracny. Jestem dla ciebie tylo lisem, takim podobnym do stu tysiąców jansych lisów. Ale jak mało swois, będziem sobie bratni. Będziesz dla mnie jedynym na świecie i ja też będę dla ciebie jedynym na świecie.
Zaczynom pojmować, powiedział mały ksiądz. Jest taka jedna roza i zdaje mi się, że ona me oswoiła. Tak mogło być, odparł lis. Na ziemi trafiają się różne rzeczy. Ale to nie było na ziemi, powiedział mały ksiądz. Lis zaciekawiony spytał. Na jansej planecie? Jo. A czy tam są myśliwe? Nie. To dobrze, a kokosy? Nie. Nie ma rzeców doskonałych, westchnął lis i zaraz wrócił do tego, o czym gadał wcześniej. W moim życiu jeden dzień podobny jest jota w jota do drugiego. Ja poluję na kokosy, ludzie polują na mnie. Wszystkie kokosy są do siebie podobne i wszystkie ludzie też są do siebie podobne. Ale jakbyś mało swoją, moje życie pewno by było ciekawsze. Z daleca będę rozeznawał twój chód, bo różni się od jansych. Jak usłyszę łopce chody, to chowam się do jamy. Twoje chody wyciągną ma z jamy, jak głos dobrej muzyki. Łobac, widzisz tam staje psanicy? Ja nie jadą chleba. Dla mnie psanica nie jest bracna. Łowte i drugie staja psanicy nic dla mnie nie znaczą. Jakie to smutne, ale ty masz takie złociste włosy. Jak już me oswoisz, to będzie pięknie. Psanica, która jest też złocista, będzie ni przybacać ciebie. I będę lubił rzecz, który suni w psanicy. Lis ucichnął i zaczął bacznie przyglądać się małemu księcioziu. Proszę cię, łoswój ma, odezwał się w końcu. Dobrze, odpowiedział mały ksiądz, ale mam mało czasu. Muszę jeszcze naleźć kompanów i poznać dużo rzeców. Poznaje się tyle to, co się oswoi, powiedział lis. Ludzie nie mają czasu na poznawanie. Kupają w sklepach już rzeczy gotowe. A ze kompanów nie kupsi w sklepach, no to ludzie ich nie mają. Jak chcesz mieć kompana, to oswój ma.
No to wej, co mom robić? Spytał mały księć. Trzeba nieść szczęśliwość. Najprzód usiądziesz trochę dalej ode mnie, wej tak sobie na trazie. Ja będę na ciebie spoglądał spod łoka, a ty nic nie gadaj, tyle siedź. Przez chlapanie jęzorem mamy same kłopoty. I tak każdego dnia będziesz mógł się trochę przysunąć. Na drugi dzień mały księć przyszedł w oznaczone miejsce. Lepsiej przychodź o jednakowym czasie, o czwartej na odziecyrzu. Ja w ten czas już od trzeciej będę szczęśliwy. Czym będzie bliżej czwartej, tam będę szczęśliwszy. Za to jak przyjdzie czwarta, a nie przyjdziesz, nie będę mógł siedzieć na miejscu. Tak poznam, siła warte jest szczęście. A jak przyjdziesz niziadku kiedy, nie będę gotowy na spotkanie. Musi być zawdy obrzęd. A co to wej jest obrzęd? Spytał mały księć. O tam ty zabacylim, odpowiedział lis. Jak są obrzędy, to każdy dzień różni się od jęsych, każda godzina od jęsych godzinów. Moje myśliwe, na ten przykład, mają swój obrzęd. W czwartek tańcują z wioskowymi dziewczakami. Przez to czwartek jest dla mnie dobrym dniem. Mogę podchodzić tego dnia aż pod zinnicę. Jakby myśliwe nie mieli takiego zwyczaju w jednakowym czasie, wszystkie dnie byłyby takes, a ja nie miałbym wakacjów. Tak to mały ksiąć oswoił lisa. A jak nasła godzina, kiedy musieli się rozejść, lis powiedział: będę becał. To bez ciebie, odpowiedział mały ksiąć. A mnie chciał ci zrobić krzywdy. Sumeś prosił, bym cię oswoił. Jo, prawdać, odparł lis. Ale będziesz becał? Spytał mały ksiąć. Jo, bogać nie, to coś zyskał na oswojeniu, pytał dalej mały ksiąć.
Em zyskał to, ze staje psanicy przybacać nie będzie ciebzie, powiedział lis. Zasiołka dopowiedział. Idź jeszcze raz przyjrzeć się rózom. Pojnies w ten czas, że twoja roza jest jedyna na świecie. Jak będziem się rozchodzić, to sprezentuję ci jedną tajemnicę. Mały ksiąć poszedł jeszcze łobacyć się z rózami. Nie jesteś ta wcale podobny do mojej rózy. Nic jeszcze nie znacyta, powiedział rózom. Nikt was nie oswoił i wyśta nie oswoiły nikogo. Jesteś ta takie, jak był dawniej lis. Był zwyczajnym lisem, podobnym do tysiąców jęsych lisów. Alem go zrobił swoim serdecznym kompanem i teraz je dla mnie jedyny na świecie. Róże mocno się zanieraźniły. Jesteta piękne, ale nic nie warte, powiedział jem jeszcze. Nie można by za was pomrzeć. Kto by tani nie przechodził, nie łobacy, w cem wy jesteś ta jense od mojej rózy. Ale dla mnie ona jest dużo więcej warta, jak wy wszystkie razem. Bo to ju, a nie was jam podlewał. To juem okrywał przed zimnem. To ju osłoniałem przed wietrzem. To dla niej jem zabrzijał listki, by jej nie pociany. To jam słuchał, jak się skarżyła, jak się chwaliła, a czasami jak nic nie gadała. Bo to ona jest moją różą. Wrócił jeszcze do lisa. Żegnaj, powiedział. Żegnaj, odpowiedział lis i wej daję ci mój sekret. Jest prościutki. Dobrze żydzi się tylo sercem, najważniejszego łocy nie łobacu. Najważniejszego łocy nie łobacu, powtórzył mały księć, co by nie zabacyć. Twoja roza jest dla ciebie tyle warta, boś oddał jej dużo swojego czasu. Boś oddał jej dużo swojego czasu, powtórzył mały ksiąć, co by nie zabacyć. Ludzie już zabacyli, to prawda, powiedział lis, ale tobie nie wolno zabacyć. Za to, coś oswoił, jesteś odpowiedzialny na zawdy. Odpowiadasz za swoją różę. Jo, odpowiadam za moją różę, powtórzył mały ksiąć, co by nie zabacyć.
Tłumaczenie na kurpiowski: Irena Bachmura, Zofia Bogdańska, Leszek Czyż, Henryk Gadomski, Mirosław Grzyb, Krystyna Łaszczych, Milena Nalewajk, Krystyna Opalach-Olender, Anna Raskolnikow, Danuta Staszewska. Opracowano na podstawie przykładu z języka angielskiego i francuskiego tłumaczki Agaty Kozak dla internetowej biblioteki Wolne Lektury. Kierownik zespołu i koordynator Mirosław Grzyb. Korekta: Irena Bachmura, Leszek Czyż, Krystyna Łaszczych. Redaktorka: Iwona Choroszewska-Zyśk. Opracowanie kolorystyczne i graficzne ilustracji, projekt okładki, skład: Bartosz Duda, biartek kropka p l. Mały Książę po kurpiowsku, wydany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez Związek Kurpiów.